Cześć! W dzisiejszym odcinku zapraszam na stek z kalafiora. Dobrze, a więc jak przygotować steki z kalafiora? Oczywiście potrzebujemy kalafiora. Ja tu mam taką połówkę, która mi została z obiadu, także też ją użyję. Ale oczywiście na potrzeby tego filmu kupiłem cały kalafior, aby pokazać Wam, jak go ciąć. Obrywamy liście. Delikatnie odkrajamy ten rdzeń. Dalej pozbywamy się tych liści. Ktoś powie, że łatwiej byłoby głębiej to obciąć, no ale właśnie nie do końca. Zależy mi, aby nie uszkodzić tego rdzenia, który trzyma wszystkie te, że tak powiem, różyczki kalafiora. Generalnie nie ma stuprocentowej metody. Czasem z kalafiora, niezależnie od wielkości, wyjdą 2 steki, 3 steki. Zdarzało mi się na przykład w pracy robić 4, powiedzmy, steki z kalafiora, takie dosyć cienkie, ale nie polecam, gdyż jest duże prawdopodobieństwo, że po prostu się rozpadną. Jak ktoś chce mieć stuprocentową pewność, to po prostu tnie tutaj, w środku. Wtedy jest gwarancja, że będzie się wszystko trzymało, że tak powiem, kupy. Według mojej oceny ten kalafior nie jest, że tak powiem, zbyt zbity. Wydaje mi się, że za wielu steków z niego nie zrobię, a potrzebuję do innego dania na mój kolejny przepis i tak kalafior, więc nic się nie zmarnuje. Dobrze, czyli tniemy najpierw tak. Wszystko się rozpada. Kolejne dalej cięcie. Widać, że to raczej się nie będzie trzymać. Próbujemy. Sami widzicie. Sam środek przytrzyma akurat tego kalafiora. Gdyby może był większy, to byłoby inaczej. Także nie bawię się od tej strony, tylko od razu tnę grubego steka z tej mańki i będzie ok na 100%. Proszę bardzo. Wszystko się elegancko trzyma, nic tu się nie ma prawa w tym momencie stać. I teraz sobie mogę delikatnie ten dół obkroić. Kalafior jest gotowy, odkładam go na bok.
Z tego czy coś nam wyjdzie? Nie wyjdzie. Przekładam do miseczki. Nie marnujemy jedzenia, wiadomo. Z tego można dużo fajnych rzeczy zrobić. No nic by z tego nie wyszło. No, a ja wykorzystam jeszcze tą końcówkę kalafiora. Z niego też wyjdzie jeden ładny, duży stek. Tak go utnę. No gdzieś tak. I powinno być również ok. Jest ok, ale nie jest idealnie. Najważniejsze, że się trzyma. Dobra, to do miseczki. Steki z kalafiora mamy przygotowane, a więc teraz przygotowuję przyprawy, którymi kalafior będzie wysmarowany. Trochę oliwy z oliwek, wędzona papryka, garam masala curry i trochę kurkumy. Troszeczkę, odrobinę. Ok. Wszystko mieszam i pora na nasmarowanie kalafiorów. Trzeba dorobić trochę tej marynaty, że tak powiem. Na oko mniej więcej wszystko, tylko pamiętać, żeby mało tej kurkumy dać, bo będziemy mieli ostrawe i fluorescencyjne steki z kalafiora. A to nam się przyda na drugą stronę oczywiście. Teraz na wcześniej przygotowaną blaszkę do pieczenia wykładam kalafiory.
Cały czas trzeba uważać, żeby się nie rozpadły, nawet jak są takie pewniaki jak te grube, bo nigdy nie wiadomo. Można zahaczyć, urwać coś, wiecie. I teraz smarujemy drugą stronę. Dodajemy trochę soli i wkładamy do piekarnika nagrzanego do 200 stopni na jakieś 45 minut. Kalafior się piecze, a więc w międzyczasie tostuję płatki migdałów. Taka powiedzmy garść. Trzeba uważać, gdyż łatwo je przypalić. Także polecam robić to na mniejszym ogniu, bez pośpiechu i cały czas ich pilnując. Już czuć wyraźny zapach migdałów, plus widać, jak ładnie zmieniły kolor, także można je zdejmować. Przesypię je do miseczki, bo teraz musimy stosować jedną łyżeczkę nasion kolendry. Nasiona kolendry są stostowane, a więc przekładam je do moździerza. A co z tymi nasionami właściwie będziemy robić? Będziemy przygotowywać salsę, powiedzmy taką salsę verde z liści kolendry. Także zaczynamy. Stosowałem nasiona kolendry, aby wydobyć z nich oczywiście jak najwięcej aromatu. Stostowane moździerz, do nich dodaję jeden ząbek czosnku. Mimo że będzie rozgniatany, to wstępnie go warto sobie pokroić. Też dodaję go do moździerza. Do tego sól. Najlepiej taka gruboziarnista, kamienna, dzięki której łatwiej po prostu wszystko uda się utrzeć. Trochę gruboziarnistego pieprzu i zaczynamy wszystko wstępnie ugniatać. Jeszcze trochę pracy przede mną, ale muszę Wam powiedzieć, że zapachy z tego dochodzą niesamowite.
Mniej więcej o coś takiego nam chodzi. Lecimy dalej. Konsystencja jest odpowiednia, jak mówiłem, także przekładamy zawartość do miseczki. Jak ktoś ma duży moździerz, to może robić wszystko w moździerzu. Ten mój jest malutki, także wygodniej kontynuować będzie mi z większą miseczką. Przekładamy wszystko. Teraz tak, dodajemy sok z całej cytryny. Ja robię to przez rękę, aby wyłapać pestki oczywiście. Dalej musimy przesiekać garść liści kolendry. Z łodygami, to nie pietruszka, także śmiało z łodygami, jest w nich najwięcej też aromatu. Dobrze, całość jest drobniutko pokrojona, także dodajemy ją do naszej pasty i soku z cytryny. Ostatni krok w przygotowaniu tej salsy. Trzeba dodać po prostu oleju z oliwek. Nie powiem Wam, czy to szklanka, czy dwie, tylko na konsystencję. Nie za rzadkie, nie za gęste. Coś takiego. O taki efekt chodziło. Czekamy na kalafior i lecimy dalej. Naprawdę grube kawałki ukroiłem. Oczywiście w trakcie pieczenia można sobie zajrzeć, nakłuć widelcem. Wiadomo, każdy piekarnik trochę inaczej jednak piecze. Muszę przyznać, że nawet 45 minut mi to zajęło. Grube kawałki kalafiora, ale to nic, nie ma co się śpieszyć. Tak się to prezentuje. I takiego steka teraz okraszamy naszą salsą, płatkami sprażonych migdałów i pokruszonym serem feta.
Tak się to prezentuje. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka.